Muzeum Górnictwa Węglowego jest instytucją kultury, którą prowadzi miasto Zabrze i samorząd województwa śląskiego i w sumie to są dwa kompleksy podziemne, ponad dziesięć kilometrów podziemnych tras turystycznych. Generalnie jesteśmy jedynym muzeum górnictwa w Polsce, górnictwa węglowego. Rzeczywiście mamy w tej chwili proces transformacji województwa śląskiego, proces transformacji przemysłu na Śląsku, transformacji górnictwa. Nasza misja polega na tym, żeby właśnie spróbować ocalić jak najwięcej pamięci z tego, co odchodzi, czyli likwidowane kopalnie i to wszystko, co jest związane z górnictwem. Dokumentujemy całe zakłady górnicze przed likwidacją. Dokumentujemy je cyfrowo, czyli skanujemy obiekty budowlane, plener, wyposażenie, maszyny, ciągi technologiczne i wyrobiska. Digitalizacja dokumentacji historycznej i archiwum mówione, czyli relacje osób, które na danej kopalni pracowały. Oprócz tego, że prowadzimy procesy rewitalizacji tych obiektów, udostępniamy je dla ruchu turystycznego i prowadzimy tam ruch turystyczny, organizujemy zajęcia edukacyjne, eventy różne, po to, żeby pokazać tak bezpośrednio, bardzo namacalnie, jak wygląda praca kopalni właściwie od początku rewolucji przemysłowej praktycznie do dzisiaj. Serdecznie zapraszam wszystkich naszych odbiorców do odwiedzenia naszych obiektów. Mam nadzieję, że się zobaczymy. Naprawdę warto.